Jak zyskać tracąc? Zostań do końca, bo Bóg ma dla Ciebie dzisiaj słowo. Dzisiaj w kościele czytamy Ewangelię Łukasza, 17 rozdział, 26 do 37 wersetu. Teraz możesz zrobić sobie screena lub zatrzymać to wideo i za chwilę przechodzimy do rozważania. By coś zyskać, często musimy coś stracić. Na przykład, by zyskać wykształcenie, musimy poświęcić czas na naukę, albo na przykład, jeżeli chcesz zbudować tkankę mięśniową, to musisz poświęcić czas na siłowni. I wybierając czas na nauce bądź na przykład na siłowni, to rezygnujemy z różnych innych opcji dostępnych, różnych wyborów. I tak samo jest ze zdobyciem życia wiecznego. Jeżeli chcesz osiągnąć to życie wieczne, to musisz zrezygnować z siebie. Musisz zaprzeć się siebie i zawierzyć siebie Bogu. I w Słowie Bożym czytamy dzisiaj: każdy, kto będzie próbował uchronić swoją duszę, straci ją, a kto ją straci, zachowa ją przy życiu. I co w ogóle oznacza ten fragment? Oznacza to, że każdy, kto trzyma się kurczowo siebie, swojej jakiejś kontroli, takiego poczucia bezpieczeństwa, ambicji, własnego planu na życie, to ostatecznie przegrywa wszystko. Takie życie prowadzi do egoizmu, do zamykania na Boga i prowadzi też do tego, co przemijalne, do tego, co przemija. Kto straci to swoje życie, czyli własne ja, odda siebie Bogu, będzie gotowy na to, że Bóg może poprowadzić go inaczej niż jego plany, zrezygnuje z egoistycznej kontroli, to paradoksalnie może uzyskać więcej. I w tym kontekście nie chodzi o utratę życia w sensie zniszczenia, ale o takie powierzenie. I za każdym razem, gdy powierzasz Bogu swoje życie, to oddajesz Mu kontrolę. Oznacza to, że zgadzasz się na to, by On czynił, co tylko chce w twoim życiu. To znaczy to też takie stanie się posłusznym Jemu. Gdy tylko powierzysz Bogu siebie całego i oddasz Mu wszystko, to paradoksalnie odkryjesz siebie samego, prawdziwego, takiego, jakiego Bóg cię stworzył. Jezus w tym fragmencie mówi o takiej nagłości sądu, że w chwili sądu są takie dwie możliwe postawy. Pierwsza to jest takie trzymanie się kurczowo własnego ja i prowadzi to do stracenia życia wiecznego. I napisane jest, że tam, gdzie zbiera się padlina, również zbierają się sępy. Druga postawa to jest takie oddanie Bogu całego swojego życia, nawet tego, co kosztuje. To jest właśnie takie tracenie tego życia i prowadzi ono do paradoksalnie zachowania życia wiecznego. Więc jest to taki wybór między tym, czy ja chcę być panem swojego życia, czy pozwalam Bogu, by On był panem mojego życia. I rozważając sobie też dzisiejsze słowo, to zauważyłam, że to, co łączy te dwie historie, czyli historię Noego i Lota, to jest to, że zarówno Noego, jak i Lota przed tą zagładą uratowało posłuszeństwo Bogu. Oni byli oboje posłuszni Bogu. I zarówno Noe, jak i Lot nie znali dnia, w którym Bóg dokona tego sądu.
Ale byli zawsze gotowi przez posłuszeństwo Chrystusowi. I widzimy że tutaj, że to posłuszeństwo ocala, ono ratuje życie. I dzisiaj w Słowie Bożym też czytamy: jeżeli wówczas ktoś będzie na dachu, a jego rzeczy w domu, niech nie schodzi na dół, aby je zabrać. Kto będzie na polu, podobnie, niech nie wraca. Więc widzimy tutaj, że Bóg daje jakieś wskazówki i Słowo Boże nas zachęca do posłuszeństwa Bogu. Kiedy Lot uciekał, między innymi wraz z swoją żoną z Sodomy, to Bóg dał im taką wskazówkę, by nie oglądali się za siebie. I wiemy, że żona Lota to uczyniła i odwróciła się za siebie, zamieniając się w słup soli. I widzimy, że właśnie ten brak posłuszeństwa miał takie konsekwencje, że to ona życie właśnie straciła. Więc takim kluczem do zyskania tracąc jest posłuszeństwo. I posłuszeństwo kosztuje, bo kiedy jesteśmy posłuszni, to wyrzekamy się swojej woli, swojego ja własnego. I Bóg zaprasza nas do tego, aby zostawić swoje własne ja i aby zawierzyć się Bogu, Jemu planowi, aby stracić to swoje życie, aby zyskać życie wieczne. Dziękuję Ci za to, że oglądasz te rozważania do końca. Nagrywam je, ponieważ Bóg poprosił mnie o to na rekolekcjach w milczeniu. Jeżeli chcesz rozważać ze mną codziennie Słowo Boże, to zaobserwuj ten profil. Do zobaczenia.